Halo, halo, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego Don't Starve. Właśnie jesteśmy świeżusio po zabiciu mózgusa i to jest bardzo dobra wiadomość, tak generalnie. Co ty tu mi wsuwasz, gościu? No nie wiem, ale coś tam zeżarł. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, moi kochani, wspaniali widzowie. Wyleczymy się tutaj garścią pierogów. dwanaście mięsek, siedem drumsticków, no słuchajcie, fantastyczne są te łupy. dziesięć piórek i tu jeszcze siedem, także jest naprawdę nieźle, jeżeli o to chodzi. Bardzo fajnie, sympatycznie nam to poszło. Także dzień dobry, dzień dobry. Bardzo miło jest e, mi was tutaj przywitać. E, czy my będziemy się w dalszej części chcieli zajmować, słuchajcie? Ano, e, tak, zaczniemy sobie od zbiorów tutaj i myślę, że jest kilka rzeczy, które e, co do zasady moglibyśmy chcieć zrobić. Przede wszystkim przy Touchstone'ie moglibyśmy postawić sobie skrzyneczkę z itemkami, taką na wszelki po prostu, gdyby się zdarzyło, żebym sobie gdzieś tutaj umarł. No to byłaby niesympatyczna sytuacja, a my niesympatycznych sytuacji, prawda, nie lubimy, więc się przed nimi zabezpieczamy. Ale to jest super, że mnie piorun pieprznął, bo się świecę w nocy. Kurczę, zapieprzam, jakbym miał motorek w dupie, w ogóle idealne to jest, nie? W X jest fajny. Jednocześnie musimy gdzieś, słuchajcie, pozyskać gearsy. Po pierwsze, no po to, żeby się ulepszyć, oczywiście. Po drugie, na potencjalne strażaki w lato, do którego został nam już tylko tydzień i warto byłoby być dobrze do tego lata przygotowanym. Gearsów chyba mam sztuk dwie, tutaj w skrzyneczce jeszcze. Tak, mam jeszcze dwie sztuki gearsów. Ja i takich miałem całkiem sporo. I no musieliśmy postawić jednego strażaka przy świnkach. Nie chciałem tego robić, no ale uderzył piorun, więc takie, takie życie. E, słuchajcie, natomiast żeby pokryć tę bazę, potrzebuję dwóch. Mm, jest ten taki bajer, że można sobie coś tam porozstawiać, żeby jeden strażak miał większe pole. No w ostateczności zrobimy tak. I tak, tak nim też można zrobić. On wtedy chyba nie jest aż tak efektywny, ale można to zrobić. Natomiast alternatywą jest zejście do jaskiń i tam udanie się gdzieś w jakieś rejony, gdzie będzie można jakichś clockworków sobie sklepać, nie? I to jest też jakiś pomysł, bo tutaj raczej no na tej mapie, na froncie, na jakim froncie? Na powierzchni, no już raczej takiej możliwości nie mamy. O Boże, mój kebab, kebab do mnie właśnie wyjechał. Będzie u mnie za osiem minut, słuchajcie. Mm, takiej możliwości raczej tutaj nie mamy, więc to no myślę, że raczej pozostaną te jaskinie, ale zobaczymy. Mm. Na pewno chciałbym też zbudować trochę skrzynek, żeby przechować dodatkowe itemki. No, do tego potrzebuję trochę drewna. Trochę go mam, więc może nawet zbuduję teraz te skrzynki. Och, item exceeds carrying capacity, ale to nie szkodzi, zaraz sobie podnosimy. Jak spalę dostatecznie dużo desek. Dobra, proszę ładnie. Mm, dobrze. Zróbmy dziewięć desek i z tego powstaną trzy dodatkowe skrzynki. Tak, bo jedna skrzynka zgadza się. Trzy te sztuki.
I to jest cztery, cztery, nie pamiętam tego, ja to miałem policzone, w jaki sposób to powinienem zrobić. Jeżeli to jest tutaj przy brzegu, a jest, prawda? Tak. To jeżeli chciałbym teraz, mając to, mieć tutaj przy brzegu skrzynkę, tak, bo to jest na brzegu, więc tutaj jest, gdzie musiałbym tu przy brzegu skrzynkę, to chciałbym raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja myślę, że tu jeszcze jedna powinna być. I wtedy robię zamiast tyle przerwy to tyle. Potem robię raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i chyba jest ok. No nie wiem, tak spróbuję w każdym razie. Najwyżej będziemy przesuwać. Tak, bo teraz jest skrzynka tu. I teraz zamiast robić tu, to bym zrobił tu i teraz stąd raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I to jest na brzegu, czy jeden od? Tak, to, to ciężko powiedzieć. Czekaj, bo tu jest też takie jeden od. Nie, to jest ok w takim razie. Czyli kolejną skrzynkę powinienem nie tuż przy, tylko jeden odstęp zrobić. Super. I teraz możemy sobie załadować do cennych te pióra. Może bardziej do odzwierzęcych one w sumie pasują, ale się nie zmieszczą. Więc dałbym je do... Albo zrobię jeszcze jedną skrzynkę na odzwierzęce. O, mogę jeszcze jedną zrobić, no i elegancko. Tak, to bym zrobił jeszcze jedną skrzynkę na odzwierzęce. Po prostu. I tu sobie załadujemy pióra. Tu mamy pajęczy staw, więc sobie damy do pajęczego stafu. Potrzebuję tego dobrego stafu. Tego mam dużo trawy, więc fajnie. Tutaj mam torcze, tu mam chestera. Ok, tu będzie skrzynka z narzędziami. Myślę, że to takiej potrzebujemy. Bolt Goat Horn pójdzie do drugiej skrzynki tej. Te pięć sobie tutaj zostawię. Ta jeszcze jedna trawka może sobie pójść do skrzynki trawiastej. Dobra, podniósłbym teraz wszystkie narzędzia i wsadził je do skrzynki z narzędziami. Och, boję się, że jedna skrzynka z narzędziami to będzie za mało, zdecydowanie. Dobra. Dajmy jeszcze w takim razie pieńki. Och! Ach, nie zmieściły mi się w E Q. Okej, tak się może zdarzyć. Dobra, ta siekierka ma cztery procent, to nie wiem, czy jest sens jej używać. Mm, bardzo długo trwa w ogóle to bycie naładowanym. Podoba mi się to. Trzy. Mhm. Szkoda, że, że nie pykło. No tu są jeszcze deski gdzieś. Czy nie? No pewnie, że są, bo... Aha, tu są dwie, to jest jedno. To, a to dziwnie mi się zrobiło. Dobra, hop. Raz, dwa. Bardzo proszę. Ok, i teraz możemy ładnie tutaj sobie podkładać narzędzia. Tu jeszcze jakieś są oczywiście. Proszę bardzo.
Proszę bardzo. O, widły mają sporo procent. Dmuchawki, młotek, to do zwierzęcych. Tu jeszcze wyrzuciłem jakąś łopatę. dziewięćdziesiąt dwa procent. No i toporek cztery, ale może go połączymy z którymś. Nie ma tu toporka żadnego. I tu też nie ma żadnego toporka. No dobra, wsadzam to. Mamy dwie skrzynki na narzędzia, bardzo ładnie. Teraz tak, tutaj mam dwa lanterny. To, Chestera, dwie pochodnie. To jest w porządku. Tutaj nic nie ma. Niczego w sumie nie ma. Tutaj jest ok. Tutaj mamy pięć skrzynek, tutaj cztery. Tutaj stoi Chester, w którym właśnie jest jeszcze spirka i są jeszcze dwie cenne rzeczy. I to możemy sobie je na razie wrzucić tutaj. Nie mogę się nauczyć żadnej z tych rzeczy. To jest do użycia gdzieś indziej i spirkę mogę dać tu. Może mogę ją połączyć z tą spirką? Mogę i one się złączą. I super. Bardzo sympatycznie. Something is coming. To niedobrze, bo to oznacza nadejście nadejście gnojów. Zrobimy linę i zrobimy hełm. To nam się bardzo przyda. I powinniśmy zrobić jeszcze... Ała, ognicho chciałem powiedzieć. Dobra, ale damy radę czasowo. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Mhm. Bardzo ładnie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ała. Dobra. Chillera, entropia. Ej, ale nie wypadł mi chyba niebieski kryształ z, z białego psa. To jest bardzo niefajnie. Nie podoba mi się to. No. Bardzo niemiło. No ale dobra. Zawsze jakieś monster meaty. Proszę bardzo, monster meat. Proszę bardzo, houndstooth. Tak łażę trochę na tym deszczu. W nadziei, że może mnie piorun kopnie. Byłoby sympatycznie całkiem. No ale znowu zaczynam przemakać. No właśnie myślę, czy bardziej się, jak, jak się bardziej opłaca grać? Czy bardziej... O, walnęło tam zamiast we mnie. Piorunochron no jest wyższy trochę, to w sumie ciężko się dziwić. E, mógłbym sobie jeszcze krzaczki posadzić, ale nie wiem, czy mi się tak pali. Chyba pilniejsze jest dla mnie udanie się po potencjalne gearsy, ale znowuż czy my je, wiecie, zdobędziemy. Tak naprawdę. No jak nie, to możemy trochę cavesy poeksplorować w gruncie rzeczy. Znowuż może w lato po prostu się przygotujmy, żeby w lato pójść, wiecie, po gearsy. To znaczy, mógłbym się przygotować na wypad do oazy. I tutaj jest oaza, więc tutaj gdzieś będzie też Antlion i mógłbym po prostu wyłowić sobie gogle i przygotować się do walki z Antlionem i po prostu zrobić to teraz, póki, e, póki nie ma upałów i mógłbym wtedy nie wracać tutaj do bazy przez jakiś moment, więc jej by się nic nie stało. Będąc tam w oazie pokonałbym Antliona i co? No i gitara. To czego ja bym potrzebował? A, Iceboxa, który wymaga gearsów, to też tak średnio właśnie.
Dosyć. No przydałoby mi się więcej kapkę tych gearsów. Niepotrzebnie tyle ich pozżerałem na upgrade, moim zdaniem. Hmm, musiałbym pomyśleć. Słuchajcie, no bo czego, co ja bym potrzebował tam zbudować? Potrzebowałbym duże ognisko tam zbudować, a nie mam żadnych pieńków, to niedobrze. Wezmę sobie jakieś na pewno. Zdyszkę chociaż, żeby mieć, no. E, potrzebowałbym tak, duże ognisko, najlepiej lodówkę, no ale bez lodówki damy sobie radę, są tam kaktusy. Mogę, nie no, nie powinienem wtedy przychodzić po żarcie tutaj, no dobra, no ale mogę schodzić na dół do, do podziemi po jakieś żarcie, coś jest okej, jest tak do ogarnięcia coś. Garnek przynajmniej by się przydał jakiś. B-boxa mam zrobionego, no to garnek mógłbym sobie zrobić. Crockpot. Mm, hop. trzy i sześć yy, charcoalu. To mogę zrobić garnek i po prostu go nie stawiać na razie. Jest ok. Dobrze. Mm, tutaj sobie odłożymy kamienie, tutaj sobie odłożymy węgiel. Tak, garnek, ognisko. Znaczy w sumie bardziej bym potrzebował endothermic fire, tak naprawdę. I do tego mi się przyda saletra. O nie, to jest mały, ale zesrałem. Dobra, ale będę miał w gotowości w razie czego. Endothermic Fire Pit potrzebuje czterech ciosanych kamieni, dwóch electrical doodadów. Więc do tego yy, przyda mi się to i to mógłbym sobie przygotować faktycznie. Yy, potrzebuję sobie podejść tu i zrobić cztery ciosane kamienie. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz mogę zrobić dwa T. Raz, dwa. I teraz mogę zrobić Endothermic Fire Pit. Tylko zanim go ustawię, to muszę się zastanowić, czy chcę grać w tej bazie, czy nie chcę grać w tej bazie, bo jeżeli chcę, no to stawiam tu. Jeżeli nie chcę i nie chcę przez całe lato do niej przychodzić, trzeba się dobrze zastanowić nad tą decyzją, no to powinienem udać się tutaj. Mm, dobra, dopóki mamy jeszcze chwilę, mamy sześć dni, no mogę spróbować zejść do jaskiń i rozejrzeć się potencjalnie za miejscówą, gdzie mógłbym się poklepać z typiarzami i to jest też w sumie okej. Tylko najpierw bym sobie przygotował po prostu trochę pierogów, więc przydadzą mi się grzyby, przyda mi się monster meat, przyda mi się to, mm, przydadzą mi się drumsticki, tak myślę. I powinienem poczekać, aż ptaszek wstanie, bo nie mam jajek na razie. Będę musiał upiec monster meaty, żeby móc go nakarmić. Mhm, bardzo ładnie. Teraz powinienem go nakarmić i on mi da jajka. trzy, cztery, pięć. Bardzo ładnie. Biorę walking cane. O, Celestial Orba nie chciałem podnosić. Mm. Biorę to i teraz, mając te rzeczy przygotowane do gotowania, mogę dać jajko, drumstick, grzyba, lód i to mi robi pierogi bardzo ładnie. Jajko, drumstick, grzyba. Oj.
Grzyba, lód. I tam mi robi pierogi. Jajko, drumstick, grzyba, lód. Na odwrót mówię, jak klikam, grzyba i lód, ale trudno. Dobra, cztery sztuki pierogów i myślę, że mając tyle, to jest sto sześćdziesiąt H P na podorędziu. Zrobiłbym sobie jeszcze jeden hełm, yy, albo nawet dwa, żeby po prostu mieć. Zróbmy dwie liny. Raz, dwa. Zróbmy dwa hełmy. Dobrze. Yy, i jak mamy dwa hełmy, a czy dzisiaj nie jest pełnia? A ja nie mam gotowej, kompletnej farmy na świnie. To może sobie zróbmy. Będzie niegłupie. Nawet jakiegoś drumsticka mógłbym dać na przynętę. No to nie głupie całkiem. Dobra, i w ogóle meaty stew bym też zrobił sobie. Czyli zrobimy sobie e, tak, tak, tak. O, meatballsy wychodzą do tutaj drumsticka. Co? A dlaczego tak? A teraz jest meaty stew, ale aż trzy, żeby zużywać? No dobra, dawaj. A z Monster Meatem dwa wystarczą, nie? To jest ciekawe. Walnąłby mnie ten piorun w końcu. Może bez żadnego nakrycia chwilę połażę, to coś się przyczepi. Kurczę, w końcu. Witaj, pszczółko. Nie bądź agresywna, proszę cię ładnie. No tu są świnioki, one się w świniołaki na pewno zmienią. No to może być to tak, to trzeba zrobić structures. Żeby zrobić structures, to potrzebuję liny i patoli. Weź, zjeżdżaj ode mnie. Nara. Boję się, że to zaraz źle się skończy. E, potrzebuję wooden gate'a jeszcze zrobić. No nie chcę mnie piorun kopnąć, widzicie? Cienko jest z tym, trzeba przyznać. Protective branches detected. No, jest cienko. Dobra, ale meaty stew się ugotował gdzieś w międzyczasie, tak zwanym. Tu sobie mogę prezencik odebrać, więc bardzo ładnie. Sneakers. Najzwyklejsze buty świata. Nie wiem, czy mi się to podoba. Eee, tak co do zasady. Poczekajcie, po co ja tu wszedłem? Eee, żeby sobie zrobić bramkę. Woodgate potrzebuję, nie? Dwie deski i ta, i lina. Wow. Nieźle. Bardzo drogo. Dobra, załóż sobie czapę na głowę, niech się wypawiana. To sobie możesz zjeść.
No tyle to kosztuje. No dobra, to tak zróbmy. Chodźmy do świnioków. A dziś tak, dzisiaj będzie pełnia, no. Na północ. To dobrze, że się w porę zorientowaliśmy, słuchajcie, bo by było cienko. A warto sfarmić świnioków. Pam, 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 pam. Ram, tam, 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 tam. Taradam, dam, dam, daram. osiemnaście płotków. No to co, myślę, że może jakoś tutaj coś niedużego. Pułapka nie musi być duża. Musi być skuteczna. Och nie, jak jest szerokość ten, to bramka będzie wejścia z jednej strony. No trudno. Och, żeby zbudować. Tak ładnie. Dobra. I tu powinienem teraz zdropować drumstick. I tu powinienem zbudować gate'a. Bardzo ładnie. W porządku. I teraz tak, powinienem mieć hambata gotowego i football helmet, to tutaj jak najbardziej. Tych płotków mam nawet trochę więcej niż powinienem mieć. Ale jest okej. Siema, bakilisku. Muszę ostrożnie z używaniem kontrol F, bo ja potrafię zepsuć. E, jak kontrol F, bo to on potrafi też płotek zaatakować, nie? E, postać moja, a jak się atakuje F, to wtedy atakuje na pewno tylko przeciwnika. A kontrol F może zaatakować płotek. Ja już sobie tak raz czy drugi zniszczyłem płotek, no i potem mi świniołaki robiły rozróbę na chacie, nie? I to jest słaba opcja. Dobra, czy ja coś jeszcze chcę sobie w bazie załatwić? No, zdrowie mam, to mam, to mam, pierogi mam. No po sfarmieniu ich odniosę rzeczy pewnie do bazy. A całkiem później, no to sobie idziemy na podziemia. Mamy jeszcze pięć dni wiosny. I no w sumie, no nie wiem, ewentualnie moglibyśmy w jakieś farmienie się pobawić. Jest tutaj sporo tego, tych nowych rzeczy takich, patrzcie. Jest cookbook, Garden Diga Magic, Plow a plot for your plants, Growth Formula Starter, Empty Bottle, patrzcie, to jakieś takie rzeczy, w ogóle nie mam tych rzeczy. Composting Bin, e, pójdę tam obok. Make Stinky Rich Soil, Gardener Hat, Allow your gardening expertise to grow, Mushroom Planter, no to to, to znamy. Co to można zrobić, Drying Rack, no to wiadomo, nie? Ale te nowe rzeczy wszystkie są takie do, do farmowania, więc to jest spoko opcja. Dobra, idziemy w pobliże. Zaczaić się tutaj na radków. Stop, co jest? Gdzie jest? Podniosłem szynkę? Ale debil, dlaczego? Nie pamiętałem, żebym ją podnosił. Może jak jakąś spację kliknąłem, to mi automatycznie podniosło. A to oni nie będą w stanie tego zjeść przez płot? No to zbuduję tu fence.
I tu też. A, jak są... Co ja zrobiłem? Powinienem ich zwabić, zanim się północ zaczyna. Przecież oni nie wychodzą z domków o północy. Ale kretin. No to nie będę im teraz chatek niszczyć, nie? Bo to za dużo surowców bym potracił. A, faktycznie, o Boże, zapomniałem. Myślałem, że oni wychodzą z domków. I jak jest ten, się zmieniają w werewolfy tak czy siak. A to trzeba ich zbejtować, zanim się zacznie pełnia. I wtedy dopiero do domków prawidłowo. O nie. Ale, no to elo, za dwadzieścia dni się widzimy w takim razie. No nie, to zgałganione, tak kurczę powiem wam. No nieładnie, nieładnie tak robić, Tomaszu, Andrzeju. Co żeś mi uczynił? Takie rzeczy. No przykro mi. Co mogę powiedzieć innego? No nic nie powiem właśnie. Biorę pierogi i idziemy no w podziemia, no bo to beka przecież straszna. No nie będę niszczyć tych chat, co je pobudowałem. Znaczy miałbym z tego więcej świńskich skór chyba niż wydają na budowanie. No ale to styl taka zabawa, a potem tak kurczę odbudowywać. No nie ma co, nie ma co. Lecimy na podziemia w takim razie. Zejdziemy sobie na dół i zobaczymy, co tam się będzie działo. Witaj guano. Możemy sobie wziąć tutaj tak bardzo ładnie. Witaj kreciku. Witajcie batiliski, ale kurde, z dziesięciu świń by było dziesięć skórek, dwadzieścia mięsa. Kumacie to? Sztos by był. Czy Monster Meat jest? Nie, te duże pałki są. No właśnie, pałkersony byłyby sztosem. No a tak to jest beka, widzicie. Weźmy trochę kółkersonów, tych okrąglaków. Muszę rozkminić, jak się walczy z tymi królikami i je może na powierzchnię wytegować. To by się przydało, tak szczerze. Dobra, sześć tych, niech ten. Możemy sobie zrobić jakiś rekonesans taki delikatny tutaj w tych podziemiach i zaraz zobaczymy, co tutaj dalej można zrobić potencjalnie. Ale to zrobimy sobie już w następnym odcinku. Póki co dzięki za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!